Siemaneczko, z tej strony Paweł Węglarz, a dzisiaj króciutki vlog. Namówił mnie do tego Grzegorz z Instagrama, za co dziękuję. Mam nadzieję, że Wam też się to spodoba. Powiem szczerze, nie chciałem tego nagrywać z tego względu, że w internecie bardzo często jest obraz przedsiębiorcy, kogoś, kto gdzieś tam zajmuje się biznesem, takie, że to życie jest piękne, jest basen, woda, słoneczko, a ja wiem, że po prostu to jest pewna rutyna, dyscyplina i nie wiem, czy to jest format na internet, no ale cóż, zobaczymy. Dzisiaj akurat troszeczkę zabiegany dzień. Ja skończyłem plany do nowych podopiecznych. Odpisałem na raporty, na te, na które nie zdążyłem wczoraj. Więc też krótkie przypomnienie, jeżeli jesteś moim podopiecznym, to oczywiście pamiętaj o raporcie niedzielnym. Ja Ci mogę rozpisać idealny trening, idealną dietę, ale jeżeli nie będzie tej kontroli, nie będzie wysyłał raportów, to skąd ja mam wiedzieć, w którą stronę to idzie? Dlatego pamiętajcie, możecie mieć idealny plan, ale muszą być raporty, muszą być ewentualne zmiany i ktoś, kto nad Wami czuwa, musi to wszystko widzieć. Już wczoraj zawczasu sobie poskładałem te wszystkie paczki, już Wam pokażę tutaj, jak to wygląda. Kurde, jakbym jakąś kokę przemycał. Dwie duże paki i dwie duże. Arteon, powiem Wam, bardzo fajnie mieści to wszystko, bo jak wcześniej miałem GLC, którego sprzedałem, miałem dwa samochody, tak naprawdę nie były mi potrzebne dwa, no bez przesady. No to ten bagażnik był malutki. Freja już tu stoi na straży porządku. Jak jest, szefunciu? Gitara? Chyba git. Także to dzisiaj wysyłamy, zaraz Wam pokażę te suple. Ogólnie wysyłam je podopiecznym, bo jest tutaj dosyć krótka data ważności, po 2-3 miesiące, nieraz nawet półtora, więc sprzedaję minus 40%, wyprzedaję, zaraz Wam pokażę co. No jak widzicie, trochę tych odżywek jest tutaj, zeszło i tak był tutaj cały pokój zawalony tymi suplami. I te suple są z krótką datą ważności, one nam zostały po sklepie, który prowadziliśmy, który został niestety zamknięty, więc wyprzedajemy te ostatnie z bliską datą produkty. Na dole jeszcze mamy, no i też już mamy praktycznie gotowe produkty marki Glow Up. Trochę się to przeciągało, nawet nie chciało mi się nic publikować w sieci na ten temat. Jak nieraz coś wypuszczacie, to nie mówcie co, kiedy, bo zawsze to się przeciągnie, raz może się to dłużej przeciągnąć. U nas też były pewne zawirowania, przez co no tak na to długo czekamy na tą markę suplementów, ale no cóż, pokażę Wam, jak to wygląda. Tak więc część suplementów mamy już tutaj praktycznie, ale widzicie, tutaj też czekaliśmy na komputery i tak dalej, ale też etykiety są do zmiany i już czekamy na to, bo zobaczcie, jest Glow Up 350 gram, a białko jest 2,2 kg. Także no znów zawirowania, suplementy są zgłoszone już do Sanepidu, także strona działa, wszystko działa, no i ostatek został, żeby z tym po prostu ruszyć. Bo powiem Wam, że jeżeli chodzi o suplementy diety stricte, to ja już sprzedawałem, miałem sklep stacjonarny SFD, wiem jakie tam są utargi, obstawiam, że w internecie są dużo większe, szczególnie, że gdzieś tam trochę osób mnie ogląda.
No ale zobaczymy. Zawsze też taka rada dla Was, jeżeli z czymś startujecie, z jakimś biznesem, z czymkolwiek, to ważne jest, aby zacząć z jak najmniejszymi kosztami, bo dużo osób myśli, że zakładam firmę, to od razu będę na to, na tamto wydawał, a no niestety tak nie jest, trzeba po prostu te koszta dostosować do poziomu biznesu. Jeżeli biznes będzie prosperował tak, że będzie kasa na wszystko, na reklamę, na pracowników, na poszerzanie tego, to okej, ale na początku nie wypierdzielamy się z pieniędzy, bo jest to bez sensu, nie przejadamy, nie konsumujemy, tylko po prostu zbieramy i kombinujemy, aby ta firma rosła, bo jeżeli będziemy wydawać na głupoty, no to potem nie będziemy mieli na kluczowe wydatki w firmie pieniędzy i nie urośnie firma. Jak nie urośnie firma, to wy będziecie w dupie. No także trochę tej roboty mam, bo i robię plany, diety, teraz mamy dużo nowych podopiecznych, także też tej roboty jest, suplementy, infrastruktura, jeszcze jakiś tam inny mały biznes, o którym na razie nie chcę mówić i to też nie jest bardziej gdzieś tam fitnessowy biznes, troszeczkę z innej beczki, więc też no jak będzie trzeba, to się pochwalę, ale nie lubię gdzieś tam mówić, zanim coś jeszcze nie jest zrobione do końca. No i co? Czekamy, o 12 przyjedzie Wiktoria, mamy godzinkę 10:30 i będziemy robić pewien klip, ujęcia do pewnego klipu, co to będzie wam nie zdradzę, ale rąbka tajemnicy uchylę jak przyjedzie, więc ja dopijam kawkę, może zdążę jeszcze na jedną gierkę w Lola i lecimy dalej. No i już po gierce, gierka wygrana na AD Carry, gra Miss Fortune, kto ma wiedzieć, ten wie, a my jesteśmy, jak dobrze kojarzycie, w studiu nagrań, troszeczkę nowych Lego tutaj doszło, kwiat postawiony, czyli można powiedzieć, że roślinność też tutaj występuje. Wiktoria ma lekkie spóźnienie, bo tam jeszcze coś załatwiała, więc pół godzinki. No i co ja mam wam powiedzieć? No, jest to klip, który niebawem się ukaże, jest to dosyć ciekawy klip, ale no nie będę zdradzał na razie wiele. Piszcie w komentarzach, co myślicie, że może to być, ale więcej może skojarzycie, jak będziemy to nagrywać. Pokój pokojem, ale Frejka, czyli nasz piesek, też musi mieć gdzie leżeć, jeżeli chciałaby popatrzeć, jak tutaj Węglarz nagrywa. Miseczka z serduszkiem i tak ma być. Sprawiliśmy też sobie taką półeczkę na książki. Bardzo lubię czytać książki, niektóre tutaj są książki mojej Klaudii, natomiast pokażę Wam coś, co bym Wam polecił najbardziej. Coś, co praktycznie każdemu polecam, czyli pozycja Niewolnicy dopaminy. Coś, co praktycznie dla każdego będzie dobrą pozycją do poczytania, jeżeli zmaga się z problemami różnej treści. Chodzi mi tutaj o uzależnienie od seriali, od mediów społecznościowych, ogólnie od czasów obfitości, czyli tego, że mimo iż dużo osób narzeka, to tak naprawdę żyjemy w takich czasach, w których no, nasi rodzice mogli sobie jedynie pomarzyć. Nawet w czasach naszych rodziców, czy troszeczkę dalej jeszcze do tyłu, no to można powiedzieć, że królowie nawet tak nie żyli jak my, tylko mamy takie coś, że zawsze porównujemy się do tych, co mają więcej, lepiej. Dlatego nieraz idzie kurier, więc dopowiem na szybko.
Że chodzi tylko o to, że no nie doceniamy tego, co mamy po prostu. Jakbyśmy podróżowali po innych krajach, to wtedy byśmy zobaczyli, że no ludzie mają dużo gorzej. Lecę. Dobra, jestem, lecimy dalej. Swego czasu bardzo zainteresowała mnie filozofia, o ile można tak to nazwać, Osho. Są to książki bardzo tanie, często można w PDF-y na internecie znaleźć. Można powiedzieć, że jest to taka duchowość, która też w pewnym stopniu mnie zaczęła w pewnym momencie życia interesować, gdy no, zdobyłem już dosyć wiele jak na moje oczekiwania, a gdzieś tego spełnienia koniec końców nie było. Więc ogólnie polecam ludziom z zachodu zainteresowanie się filozofią wschodu. Chodzi tutaj o to, że jest tam troszeczkę inna perspektywa. My bardzo mocno idziemy technologicznie do przodu, rozwijamy się w tym kierunku bardzo szybko, ale emocjonalnie jesteśmy dalej bardzo nisko i powoduje to, że żyjemy tak naprawdę w dużo lepszych czasach. Możemy pokonać wiele chorób, których kiedyś pokonać nie mogliśmy. Mamy wiele udogodnień, a tak naprawdę emocjonalnie dalej często czujemy pustkę, czujemy taki brak spełnienia i często filozofia wschodu daje troszeczkę inną perspektywę na to, przez co po prostu możemy łatwiej żyć i doceniać to, co już zdobyliśmy, bo tylko to pozwala nam iść dalej i cieszyć się tak naprawdę tym, co robimy. No i oczywiście saga Ojca Chrzestnego. Oczywiście nie czytałem wszystkich pozycji Mario Puzo, ale bardzo lubię te książki, bardzo fajnie mi się je czyta, mimo że jest to książka typu taka gdzieś nieedukacyjna, nie mówiąca o danym temacie konkretnie, na przykład, nie wiem, o psychologii, o duchowości, o treningu siłowym, a takie książki często czytam. To jest mega fajna, no i klasycznie George Orwell, 1984 rok, czyli coś, co nadchodzi już, nawet nie małymi krokami, ale dużymi. Zaraz ktoś powie, że jakieś teorie spiskowe tu Węglarz wydaje, ale no naprawdę, w imię naszego bezpieczeństwa zabiorą nam wolność dosłownie i można to zobaczyć po tym, jak już chcą wycofywać pomału gotówkę, są różne gdzieś tam limity, więc no nie idzie to w dobrym kierunku, inwigilacja będzie na coraz to większym poziomie, już jest w sumie, nie zatrzymamy, myślę, tego, musieliby się ludzie wszyscy obudzić, ale w to wątpię, więc no rzeźbimy z tego, co mamy i mam nadzieję, że te czasy nie nadejdą, będzie wolność słowa, wolność gotówki, taką mam nadzieję. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, bo jak przeczytacie książkę Orwella 1984 rok, to dużo rzeczy naprawdę zacznie wam się składać w całość, że no troszeczkę ta książka nie jest taką fantastyką, tylko może literaturą faktu. Czekam, czekam i jej nie ma. Coś się spóźnia, ale w urzędzie była, coś tam załatwiała, a wiemy doskonale, jak to w urzędach wygląda. Myślę tylko, czy zdążę z tym treningiem, bo jeszcze muszę te paki zawieźć. Najwyżej cardio zrobię, to też wam pokażę pokoik, z którego będę robił taki gym room. Troszeczkę taki, bo i tak wolę na siłownię śmigać na taką publiczną. Nie ma to jak w kiblu siedzieć i się czaić jak jakiś społeczniak. No akurat teraz już przyjechała to jedna i druga. Klaudia i Wiktoria. Minion wjeżdża, a Wiktoria parkuje.
Siema. Tu jest Wiktoria, czyli ktoś, kto mówi, żebym te vlogi jednak nagrywał, więc nagrywam. Freja się najeżyła. Cześć, Miniu. Mówię tak, siedzę, czaję się w tym kiblu i nikt nie nadjeżdża. O. My już gotowi, nagrywamy ujęcia. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie, że ja po prostu robię. Tylko kulturalne komentarze, tyle wam mogę na ten moment zdradzić. Potem jeszcze będziemy jechać w dwie lokalizacje, ponagrywać. Niebawem to wszystko się ukaże, także się dowiecie, ale piszcie w komentarzach, to zobaczymy, kto trafił. Jeżeli ktoś trafi dobrze, no to wyślę jakąś paczuchę do was. Tymczasem lecimy, żeby nie tracić czasu, bo 17:30 zaczynam wizyty. Dobra, już skończone. Wkrótce będzie więcej informacji. Ja na trening już nie zdążę, także 30 minut cardio na rowerku. Tutaj mam takie pomieszczenie, że jakiś orbitrek chcę sobie też tutaj wrzucić, rowerek, bieżnię mam na dole, także może przeniosę, to jeszcze zobaczę. No i jeszcze muszę jechać, wysłać te paki z suplami, ale to pierw pokręcę, zjem coś i na styk się na te wizyty wyrobię. Dobra, moi drodzy, cardio jebnięte. Ja na szybko lecę, żeby zdążyć przed tą wizytą, to już tych paczek wam nie nagram. No mam nadzieję, że jako tako wyszedł ten vlog. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się taka forma podoba. Jeżeli nie, to będziemy zmieniać ten format, ale mam nadzieję, że metodą prób i błędów będzie to coraz lepiej wyglądać. Więc cóż, dziękuję za obejrzenie, subskrybujcie i widzimy się w następnym materiale. Pozdro.